Proszę Państwa, obiecała Ewa Wiśniewska, że też opowie. Obiecywała się Ewa, no trudno, teraz to już nie ma.
Tak, tą kobietę znam sto dwadzieścia lat. Tak.
Zawsze
Niedokładnie
Tak,
dżentelmen,
poznałem, jak
ale...
zawsze dżentelmen.
miała, jak miała czternaście.
Cztery...
Wyciągnąłem z tłumu statystów na ulicy Dolnej przy kanale, bo była tak piękna, że nie wytrzymałem.
On już opowie.
Posadziłem na takim kamieniu i tak już siedziała, siedziała. Co, codziennie z teczuszką taką z gimnazjum, taką jak tego, tego, aż przyszedł tatuś zaniepokojony, cóż to ona robi. A tam ona nic, bo siedziała na planie w i, ale te, te, tatuś był filharmonikiem i, i zaś się przez to wszystko przepiłował tą skrzyneczkę z tych zmartwień.
Nie, rzecz polega na tym, proszę Państwa, że to był rzeczywiście, tak jak nazwano, mój debiut artystyczny w zawodzie aktora. Właśnie występowałam wtedy, ponieważ Kazio mi wręczył na planie miednicę i powiedział, że w dziesiątym planie mam tam myć rannych.
Bez nogi była gra, taką dziewczynę bez nogi. Ustrzelili.
Wszystko jedno. W każdym razie na planie spotkałam się wtedy z dyrektorem Teatru Narodowego, który grał wielką rolę, Zefirka.
Englert. Wyciągnęliśmy go ze szkoły
A ja statystowałam i te proporcje między nami się do tej pory utrzymują.
z szóstej klasy szkoły powszechnej. Englert.
Nie mam nic do dodania, niestety.
No tak z nim jest niestety, sama widzisz. No.
Latał jak szalony po planie. A drugi poważny reżyser chodził po planie godnie. Pan Kuba Morgenstern.
Też dostanie chleb. Ty też dostaniesz. O, o Ewie wiem wszystko.
Sitko?
Ewa, dostaniesz
Naturalnie. Mamy sto pięćdziesiąt bochenków.
tak, śląski chleb special.
Dziecko. Kaziu, bo Kuba chciał coś powiedzieć.
Tak, ja już trzymam chleb.
Musi na ten chleb zarobić.
Kuba,
Bardzo krótko chciałem tylko wspomnieć, że cztery lata mieszkaliśmy w jednym pokoju w akademiku i nie wiem, czy pamiętasz, że lało się, bo to była taka, no...
trzymaj tak przy ustach bardziej.
I okazało się, że, że pod, podstawiliśmy obraz Andrzeja Wajdy i to nam szalenie pomogło, bo nie kapało na nas.
Na suficie wisiał. Wajda, Wajda, Andrzej Wajda dostał jakąś nagrodę za ostrość czy za coś.
<laughs> Zaczyna się.
On, on był starszym kolegą, zostawił obraz. On był e, e, malarzem socjalistycznym. Ja żałuję, że nie tego obrazu nie powiem. To był pusty basen.
Puściusieńki basen, taki właśnie murowany, na pierwszym planie były schodki i tam ręcznik leżał taki różowy.
Ale komu, komu go podano?
On to zostawił i to po prostu, i on, on wie o tym. Ale ja chciałem coś innego powiedzieć. Kuba może jeszcze mówi, że nie zagrali. Proszę Państwa, smutno, jak dzisiaj tak głośno teraz myślę o tym. Nas było bardzo dużo wtedy. Z mojego pokolenia, z mojego rocznika, z naszej generacji. Właściwie został Andrzej Wajda i my w dwójkę. Andrzej, oczywiście Andrzej Wajda jest dzieckiem jakiegoś Boga. On jest na specjalnych prawach. On sam dla siebie jest wielki. My, my, my no, no, normalni, za przeproszeniem, przeżyliśmy. I tu zwracam uwagę, kto przeżył? Żyd i Ślązak. To jest dowód na to, na pojęcie, co to jest rasa.
E, bo po materiale, który za chwilę obejrzymy, ten chleb był dla Kuby, mogę?
Kuba, tylko ja cię błagam, wyjmij sztuczną szczękę, bo jest trochę twarda, że... Proszę cię bardzo, dajcie mu ten, dajcie mu. Krystyna, uważaj.
Żebyś kogo nie zabił tym chlebem, Kaziu.
No.
E, po materiale,
To też małżeństwo, które działo się w moich oczach, rodziło się.
po tym materiale chcielibyśmy cię namówić na parę słów komentarza na temat reżysera Zanussiego, ale to po materiale, proszę, uwaga.
Arię.
Prosimy, panie inżynierze, materiał.
Notujemy w tym roku jubileusz z własnego podwórka. Przy kamerze Adolf Forbert. Minęło dziesięć lat od utworzenia czołówki filmowej Wojska Polskiego, zalążka naszego powojennego filmu. Ówczesna kronika filmowa odnajduje ludzi związanych z tamtymi pionierskimi czasami. Władysław Forbert w czasie zdjęć do filmu Trudna miłość. Aleksander Ford realizuje Piątkę z ulicy Barskiej. Stanisława Wola spotykamy w szkole filmowej w trakcie wyjaśniania tajników krzywej sensitometrycznej i kontroli notatek studenta reżyserii Kutza. Wysoko na dachach Starówki Jerzy Bosak uzgadnia z młodym operatorem Franciszkiem Fuchsem kolejne ustawienie kamery do swego filmu o Starym Mieście. Ludwik Perski z operatorem Olgierdem Samucewiczem i montażystką Ludmiłą Niekrasową.
Kaziu, prosimy. Co to jest krzywa sensynorimorsycza?
Tak. Proszę.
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 No uczyłeś się, widziałem, że tam nawet siedziałeś nad kartką.
Tak, ja byłem na pierwszym roku, drugim, ja mam zaświadczenie. Ostatnio, bo, bo mi pokazali, żebym nie płacił na ZUS e, jako poseł, to, to kazali mi złożyć dokumenty do zusu na emeryturę i ja dopiero to składałem i musiałem właśnie takie zaświadczenie ze szkoły tej, że ja skończyłem. Skończyłem, napisali, że
Co to jest krzywa sensinomerymatyczna?
ale to musisz hydraulików zapytać. To ci tutaj jest Zdort, też mu dam chleba, który jest operatorem i jego to, jego tego uczyli. Co to ma wspólnego z Zanussim?
No właśnie, czy coś masz do powiedzenia na to?
Zanussi, Zanussi to, to jest taki biskup w cywilu, podejrzewam.
Tak.
Więc to jest świetny człowiek. Ja go bardzo lubię, bo on nie jest, to jest człowiek konkretny. Ja niestety z tym swoim fatalnym charakterem kiedyś powiedziałem, że Zanussiego wymyślił Żebrowski, jak się strasznie nudził. Jest część prawdy w tym jest, proszę Państwa. Kino intelektualne.
Co z tym chlebem dla Wiesia z Dorta?
Tak, się z operator.
Czy ja muszę o wszystkim pamiętać?
No, no za to ci tu płacą w końcu.
Wiesiu?
Wiesław, gdzie jesteś?
Rzucaj. Kaziu, rzucaj.
On był kiedyś bardzo młody, młodszy ode mnie.
Przeceniaj go, nie przeceniaj.
Chodźże tutaj.
No ciekawe, który pierwszy ruszy.
On miał bardzo niezwykłą przygodę, bo w szkole Has pokazał film, młody Polański był studentem i, i Zdortowi się coś ten Has nie podobał i to się skończyło potworną bójką z Polańskim i któryś z was stracił ząb. Chodźże tutaj. Operator, profesor szkoły filmowej, którego wyzwalałem, szepnij słówko.
Powiem tylko dwa słowa. Bo Amerykanie, amerykańscy aktorzy, jak pytają, jak była ciężka praca i jak robili filmy, to mówią tylko jedną, jedyną rzecz, ja też to powiem, że przy wszystkich filmach Kazia Kutza dobrze się bawiłem.
Tak się odnieść do ludzi, tak? No dziękuję ci, tak powinno być. No przecież było widać w, tej, w tym, że to jest przecież niepoważne zajęcie, te, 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 te filmy.